Polskie wiedźmy, historie, które przetrwały. Królka z Wizny. Ta, która wiedziała za dużo. W niewielkim miasteczku Wizna, nad Narwią, gdzie rzeka potrafi zalać pola aż po horyzont, żyła kobieta zwana Barbarą. Mówiono o niej Królka. Była inna, silna, pewna siebie, z oczami jakby wiedzącymi wszystko. Nie miała męża, ale miała wiedzę. Pomagała ludziom, ale szeptano, że pomaga za bardzo. Że wie, kiedy ktoś umrze. Że leczy dzieci, które medycy skazali na śmierć. Lata 60. XX wieku. To był czas strachu, wojny, głód, choroby i diabeł czający się ponoć w kobietach. Zwłaszcza tych, które nie bały się mówić. Kiedy więc w Wiźnie pojawiły się problemy, bydło zdychało, dzieci gorączkowały, winna musiała się znaleźć. A Barbara, zbyt mądra i zbyt niezależna, była idealnym celem. Ludzie szeptali, widziano ją, jak rzucała coś do studni. Królka zna się na czarach, zna się na ziołach, zna się na zbyt wielu rzeczach. Zaczęło się dochodzenie, kazano ją zakuć i przesłuchać. W imię Boga, w imię bezpieczeństwa społeczności. Barbara się nie przyznała, trzymała się. Nie złamała. Ale oni mieli swoje metody. Torturowano ją, rozciągano, palono, ściskano palce żelazem. Aż w końcu wymusili wyznanie. Powiedziała to, co chcieli usłyszeć, że paktowała z diabłem, że znała inne kobiety, że szkodziła. Nie znaczy, że to była prawda. Skazano ją na śmierć przez spalenie na stosie. Tak kończyła się historia kobiety, która miała własne zdanie i wiedziała za dużo. Ogień miał spalić ciało, ale nie pamięć. Bo do dziś w Wiźnie i okolicznych wsiach przetrwało jej imię. Królka. Nie w sensie czarownicy, lecz tej, która była silniejsza, niż bali się przyznać.